Już wspomniany ksiądz kardynał Stefan Wyszyński mówił: „Nienawiścią nie obronimy naszej ojczyzny, a musimy jej przecież bronić. Brońmy jej więc miłością. Naprzód między sobą, aby nie podnosić ręki przeciw nikomu w ojczyźnie, w której ongiś bili nas najeźdźcy. Nie możemy ich naśladować. Nie możemy sami siebie poniewierać i bić. Polacy już dosyć byli bici przez obcych, niechże więc nauczą się czegoś z tych bolesnych doświadczeń. Trzeba spróbować innej drogi porozumienia”.
Tutaj akurat zdjęcia z cmentarza parafialnego w Kamienicy, to są...
Dzisiaj w Szczawie kolejna odsłona pięknego, patriotycznego projektu.
No tak właśnie, napisaliśmy projekt jako lokalna organizacja turystyczna, gdzie jestem prezesem, Kocham Polskę w powiecie limanowskim. Pierwszą odsłoną była Mogielica i rozwinięcie 100-metrowej flagi wraz z zespołem Zasadniaki. Później będzie przygotowany spot i materiał promocyjny z okazji Dnia Niepodległości. Dzisiaj kolejna odsłona, Wieczór Pieśni Patriotycznych w Szczawie, zaangażowanie kół gospodyń, księdza proboszcza, lokalnej społeczności. Kolejna odsłona w niedługim czasie. Dzisiaj mieszkańcy śpiewają pieśni patriotyczne, tak jak Państwo słyszą, integrują się, wychodzą z domu. Flaga jest dla nich dumą i honorem, także wiele osób było w kościółku. Dzisiaj wojskowa grochówka, jest pokaz jeszcze rekonstrukcji ze Słopnic.
Dzisiaj Państwo przyszli na taki patriotyczny wieczór.
My co roku chodzimy na te patriotyczne wieczory, bo to jest naszym obowiązkiem, bo Polska to jest nasz kraj, my musimy o niego dbać i walczyć, bo tak my powinni, bo to nam przekazali rodzice, więc my swoim dzieciom i wnukom przekazujemy takie coś.
Skąd flaga?
No właśnie przed chwileczką tutaj dotarliśmy z córeczką i dziadek przekazał dla wnusi flagę, a że jej się spodobała, to ją mocno trzyma i myślę, że będzie po prostu tradycję utrzymywała i no, z pokolenia na pokolenie, żeby ta tradycja nie zaginęła, żeby te pieśni nie zaginęły, żebyśmy je po prostu śpiewali i pamiętali, dlaczego one są i z jakiej okazji.
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po Szczewskim zaborze.